Cześć, tutaj W W E Artur. No i niestety miały być dwie paczuszki, ja jedną już otworzyłem, bo gdy nagrywaliśmy coś, wyskoczyło nam z pamięcią telefonu, więc musiałem usunąć.
Bocz.
No i jakie trafiliśmy karty, to już wam od razu pokazujemy. Gonzalo Higuain to był pierwszy zawodnik, drugi był zawodnik z Ekwadoru Alexander Dominguez, może trochę wolniej. Trzecim był Hulk.
A i właśnie, poszukam tego programu do nagrywania w końcu, żeby nagrać jakieś serie na ten zwalony kanał.
No to też by się przydał. Następny to jest Ghana Emanuel Badu, Badu Badu, Lada Badu. Następny to jest z Japonii Yuhiro Kikitani. Kikitani, Kikitani.
Kaktań.
Kikitani.
Kaktań.
O, ostatni to jest bardzo fajna karta. Goalstopper Iker Casillas, Hiszpania. No i to jest fajne.
Pierwszy goalstopper.
Tutaj postawimy sobie.
Dobra, za chwilę ja otworzę Radamela Falcao. <clears throat> No i poprawimy trochę jasność.
No i wracam po krótkiej przerwie. Tutaj zasłoniłem Balotelliego z limitkę.
No i e, otworzyliśmy już paczuszkę z Falcao.
O, i przed na razie pokazaniem karty ja mówiłem wtedy, gdy to się nie nagrywało, że pod y, tym filmikiem będziecie mieli link, w którym było otwieranie paczki z Edenem Hazardem, którego trafiliśmy. Mój brat miał wtedy wolny przebieg, czyli żadnej karty fajnej.
No ale fajnie, no.
Radzę wam to obejrzeć i zalajkować.
Dobra, zamknij. I pierwszą kartę, jaką trafiamy, to Marcos Gonzalez z Chile.
Sanchez? No, myślałem, że
Chile.
no, no to kolejny.
O, Thibaut Courtois by Belgia. Twój zawodnik z Fifki.
Ale nie chcę się sprzedać.
Pedro Rodriguez z Hiszpanii.
Miłosz!
Miłosz.
Mamy sprzedaż.
Wiesz, o co chodzi, Miłosz. E, Karim Benzema.
Będziemy mieli nowy kanał.
Sami kurde informowie dziś.
Benzyna.
Pepe. Pepe. Tak, z tymi włosami Pepe.
Przepraszam, ale ja nie mogę, no spójrzcie na te włosy loczkowane takie.
No, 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 no. I ostatnią kartą jest Defensive Rock, druga w mojej karierze.
Ha, mój...
Gary Cahill by England.
Cahill. Cahill. No i tak, no na razie po tym blisterku
Game Changer.
Game Changera trafiłem ja.
Dwa y, te takie świecące.
Goalstopper.
No do, już zepsułeś, już zepsułeś.
O, szalony, co ty robisz?
Dobra, już. Ty szalony, to ty masz majtki.
<laughs> No i tak, trafiliśmy dwie limitki, jedna z Brawl Sporta, druga była w paku.
Spokój, spokój.
Tutaj Casillas był. No to mamy trzy, cztery, pięć, jeszcze Hummelsa. Hummels gdzieś tam leży.
Hummels, un momento.
Hummels zaraz wróci z Dortmundu.
Zaraz znajdziemy Hummels. Hummels, wracaj.
Ja, ja, Hummels, ja.
No już się nie udawaj fajnego, bo nie jesteś.
Hummels. I mamy na razie taką oto kolekcję tych pięciu, pięciu świecących kart.
Świeciaku.
Najbardziej myślę, że no, brawo!
Dobra, to się w końcu musiało.
Niczym pierwszy odcinek.
To się musiało.
Mówił do was W W E Artur, tym wesołym akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się ciepło.
Zasłoniłeś tego Algierczyka, no pokaż go, on był w tej blisterze. A i blisterek kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jakby ktoś chciał kupić.
W Biedronce kupowany. Trzymajcie się ciepło i czekajcie na następny odcinek. Będzie wybuch.